Cześć, witajcie na kanale Stacja Opuszczone. Dzisiaj pokażemy Wam kolejny skromny, opuszczony domek, który został dosyć mocno z biegiem czasu rozgrabiony i zdewastowany, ale pomimo tego zostało kilka pamiątek i kilka interesujących rzeczy, które mogą Wam się spodobać. Zanim zaproszę Was do oglądania, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, jeśli materiał Wam się spodobał. To bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Rozpoczynamy eksplorację tego opuszczonego domku, moi drodzy. Zaczniemy sobie od garażu, bo jak już ze wstępu wiecie, mamy dla Was skromny, opuszczony domek i my go już przeszliśmy, zdjęć jeszcze nie robiliśmy, ale my go już przeszliśmy i no jest dosyć skromny, dosyć mocno zdewastowany, ale troszkę wyposażenia, troszkę pamiątek się zachowało i to Wam po prostu pokażemy w dalszej części materiału. Więc pierwsze, co możecie zobaczyć, to macie tak. Odwrócisz obraz? Te obrazki, Wojtek, żeby pokazać widzom? Jak dasz radę. To ja w międzyczasie szafę pokażę jeszcze raz. No takie ubrania typowo, typowo robocze, co ktoś mógłby w garażu stosować. Tutaj też drobne rzeczy. O, i tu Wojtek ten obrócił te obrazy. No i zobaczcie, mi się wydaje, że to może być pan domu w tym miejscu, co widzicie aktualnie. Bardzo prawdopodobne zdjęcie już takie z lat, gdzie jeszcze nie było kolorowych zdjęć. A no tak, pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Masz rękawiczki czy coś? Żeby to przetarłbyś tam i zobaczył, może będzie data. A ja tu resztę będę pokazywał.
Tu kosiarka. I tu taka mała szafka. Nic oszałamiającego, ale myślę, że da radę.
Nie widać pierwszej komunii dnia, ale
Daty też nie ma żadnej.
nie ma nic.
No trudno. No ale to co widzicie na załączonym obrazku.
Chyba nawet wypisane nie było. Nie tyle, że wyblakło, ale chyba nie ma wypisane nawet.
Aha. No ale to macie na załączonym obrazku. Dobrze, to myślę, że można iść spokojnie dalej. Do samego garażu. Auta żadnego tu nie ma, jak widzicie. Niestety. No ale taki typowy garaż. Ale powiem ci, bym powiedział, że to jest na dużego Fiata garaż, nie na jakiegoś maluszka.
No.
Albo na, tak, Poloneza, dużego Fiata.
Poloneza.
No co tu mogę wam pokazywać? To co widzicie, troszkę narzędzi tam. Ale tutaj coś może być. O, no tylko możesz wyłączyć tą lampę, Wojtek, bo wy tego jeszcze nie widzicie. Nie widzicie, ale za oknem są po prostu kolejne domy i nie chcemy niczego ryzykować. Ale nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy nową kamerę. Ale jeszcze nie będę zdradzał to, co za kamera. Mam nadzieję, że wam jakość wideo i dźwięku wam się spodoba, bo to jest coś o wiele mniejszego i wiele bardziej użytkowego niż do tej pory mieliśmy. Ale co tu się zachowało? Na pierwszy rzut oka widzicie, jest piec kaflowy. W całkiem dobrym stanie. Wiadomo, po tych pajęczynach, po wszystkim okna otwarte, to już było szabrowane wielokrotnie, wiele, wiele lat już minęło, odkąd to było zamieszkałe. Tutaj sterta guzików. A i znowu, co często w tych opuszczonych domach spotykamy, mamy te książki z żółtym tygrysem. Tutaj mamy krach siwej czapli, tutaj jakaś przełęcz złamanego serca, tutaj dzieci święte kiepskie zmartwychwstanie. Tu mamy kolejną książkę. Ryngraf z trupią czaszką, to może coś o SS i gry wojenne. No to ktoś był tu, myślę, że zainteresowany też wojennymi sprawami, drugą wojną. Tutaj zobaczcie, z podobizną Jana Pawła II. Jakieś listy. Otwórzmy się na dar miłości Ojca i stańmy się ludźmi Jego upodobania. Nie wiem, to wygląda mi na koperty na listy. Tak, koperty na listy z Janem Pawłem II. No, ciekawe. Tego się nie spodziewałem tutaj znaleźć.
Co my tu jeszcze mamy?
Jakiś wyciąg bankowy też jest.
Ślad na granicy, kolejna taka książka. Blisko, coraz bliżej. Tam też są książki. Ciekawe, czy coś w tej szafce się zachowało. Pusto. Pusto w tej szafce. Co my tutaj jeszcze mamy?
Jakieś listy z banku i ten wyciąg z konta. A data 2011-12.
PKO 2000. No to już sporo czasu. Może być to miejsce opuszczone. Wypłata w bankomacie. Patrz, do 2011 wszystko. Tu jest jeszcze jakiś list, to będzie oczywiście zablurowane.
Czy dwa są i to pewnie tego pana
Tak, tak. To jest list z PKO, więc to raczej będzie zablurowane. O, to bym pominął kurtka. Zobaczcie. Tutaj. O, świąteczne ozdoby. Czyżby kolejny dom, który został opuszczony w święta? Zobaczcie. Choinki. Znaczy element, fragment choinki i bombki. Tutaj też w tym kartonie. O! Coś ciekawego mi się rzuciło w oczy. Patrzcie, jaka fajna ozdoba w kształcie ryby. Albo... Nie, to szklana, to nie ozdoba. Tutaj kolejne. To tak jakby wygląda, jakby to miało być... Jakby to miało być do przeprowadzki, tak spakowane w te kartony, bo na kartonach muszelki morskie.
Mechanika techniczna. No.
Zrób to sam. Tam też mamy
No tu takie właśnie spawanie, słonie, jakaś mechanika.
takie mądre książki, bym powiedział.
Nie? Tu też jest coś samochodowa jakaś.
A to wygląda tak.
A network marketing. Sposób na życie.
Aha.
Myślę, że samochodami coś było.
No to myślę, że możemy iść dalej, no bo zresztą sami widzicie, jak to jest już dosyć mocno zdewastowane. Myślę, że tu będziesz mógł zaświecić lampą, Wojtek. Bo tu ciemno jest trochę. Zaświecisz tu? A, drewno jakieś, nie? No. No tu myślę, że możesz poświecić lampą, bo dosłownie nic nie widać. Przedpokój. Ale nic konkretnego w tym przedpokoju nie ma. A tu jest oczywiście jesteśmy w miejscu wspólnie z Marzeną z kanału Dark Exploration.
Cześć, dzień dobry.
W sumie tyle. <laughs> Bo tak.
No w sumie tyle. Nie ma tu za dużo co oglądać.
My już tam tą dolną część zrobiliśmy. Jest tam parę ciekawych fantów, także...
Dla zdjęć spoko.
Ale tam jest parę ciekawych fantów mimo wszystko, Marzena.
Może gaszę najpierw włączymy.
Tak. Ja od siebie powiem tyle jeszcze, że to nie będzie jakiś mega długi materiał. No bo sami widzicie, że i teraz zobaczycie, dlaczego nie będzie to mega długi, bo miejsce jest dosyć mocno zdewastowane, jakby nie patrzeć.
Ale pokażemy to, co się da pokazać. Tak, spiżarnia, tylko że brak pełnych konfitur, tylko puste słoiki praktycznie zostały. Co tutaj mamy? Sypialnię? Tak, sypialnia, tylko tutaj raczej na szybko to zrobimy, bo czuć dosyć mocno grzybem. Ja sobie ubiorę mój komin. Nie wiem, jak teraz będzie mnie słychać, ale jest mikrofon bezprzewodowy, to może mnie wyłapie. Bo naprawdę dosyć mocno tutaj pachnie pleśnią i nie chciałbym za długo tutaj przebywać. Myślę, że tam sobie odpuszczę <laughs> mimo wszystko. Tam pewnie troszkę dokumentów będzie, a nie chcę, mówię wam, nie chcę ryzykować z tą pleśnią, tylko pokażę jeszcze to łóżko z odległości.
Nie wiem, czy jakaś osoba bezdomna nie usunęli tutaj, bo takie jak legowisko wygląda trochę.
No, może być osoba bezdomna, ale to zdecydowanie był pokój dziecięcy. NBA. Może być. Co wy myślicie, że tutaj w tym pomieszczeniu może nocować osoba bezdomna? Wygląda jak legowisko, tak jak Wojtek powiedział, wygląda jak legowisko. Dla mnie ciężko stwierdzić, może Wojtek ma rację. O, tu jest. Zobaczcie, stare zdjęcie z komunii. To się jeszcze zachowało. O! Ratownicze pogotowie ratunkowe. Podpis. Karta pływacka. Najprawdopodobniej karta pływacka. Będzie część może zamazana. Tutaj jeszcze jest opatrunek. Toruńskie zakłady opatrunków. Patrzcie. No i to pamiątka. Jakaś książka. Palieter, czytelnik. Myślę, że przejdziemy do kuchni i tu możesz świecić lampą, Wojtek. Pierwsze, co mamy przed oczami, to piec gazowy Mora 211. A tu jakieś leki są. Ale wszystko powypakowane, poprzegrzebywane już dawno. Najcenniejsze rzeczy zostały rozkradzione. No ale no niestety tak to wygląda w opuszczonych miejscach, moi drodzy. I my tylko możemy pokazać, jak to wygląda. Tu jakiś zeszyt. O! Tu jest jakaś w dniu ślubu jakaś kartka.
Wejdę tutaj głębiej. No, parę sztućców, parę szklanek. Waga. Działa jeszcze? Działa. Znaczy nie, nie działa, dobra, zepsuta. Co my tu jeszcze? Nic w sumie ciekawego. Umywalka cała, nierozkradziona. I tyle w tym pomieszczeniu. No mówię, będzie to krótszy materiał, bo nie jest to taką typową perłą urbexu. I tutaj może być mój głos przytłumiony, bo dużo, dużo pleśni w tym domku jest, na tym piętrze przynajmniej. No tu salon, duży pokój. Telewizorów brak. No, wybaczcie moje zakamuflowanie, ale tu jest naprawdę śmierdzi, więc wolę tego nie wdychać. A ten komin jest dosyć gruby. No to wygląda tutaj, te noże wyglądają na samoróbki jakieś więzienne, nie? Sekator, kilof.
<laughs> Tak na stole takie narzędzia.
No to wygląda na jakieś samoróbki więzienne, patrzcie. <laughs> Raczej tutaj do morderstwa nie doszło, no ale... No i ostatnie pomieszczenie tutaj.
Ciekawe się zajrzałem do tej torby, ale pusto jest.
Drodzy widzowie, właśnie zakończyliśmy eksplorację tego małego, zdajmy na to zakończenie, bo tu naprawdę, naprawdę mocno śmierdzi pleśnią, ale właśnie zakończyliśmy eksplorację tego skromnego, opuszczonego domku. Jak sami widzieliście, mocno spleśniałe, mocno zdewastowane, mocno, mocno rozkradzione, ale wydaje mi się, że trochę wszystkiego się tu zachowało. I mam nadzieję, że materiał Wam się po prostu spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, komentarz i nie zapomnieliście o subskrypcji. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.